Dzień dobry Państwu, witam w programie Antysystem. Nic się nie zmieniło, czyli ja jestem w Warszawie, a Wojciech Cejrowski w Ameryce.
No jestem w Ameryce, ale dzisiaj mieliśmy odejść od Ameryki i gadać o czym innym podobno.
Nie, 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 nie. Mieliśmy dzisiaj odejść od wojny na ukraińsko-rosyjskiej czy rosyjsko-ukraińskiej i mieliśmy się skupić na innych rzeczach nie dotyczących wojny, czyli dzisiaj jesteśmy pokojowo nastawieni. O.
No proszę uprzejmie. <laughs> Nie wiem, czy dekoracje u mnie w pokoju <coughs> studyjnym świadczą o pokojowym nastawieniu.
I
Tu wszyscy won, tam rifle.
<laughs> no, wie pan, wszystko zależy od tego, z jakiego punktu widzenia się na to popatrzy.
No ale dobra.
Ja chciałem popatrzeć z jednego punktu widzenia, a mianowicie Donald Trump kilka dni temu ogłosił, że, a właściwie nawet nie ogłosił, on po prostu wydał tak zwany, no to się nazywa ten dekret wykonawczy o likwidacji Ministerstwa Edukacji. No i oczywiście, co więcej, pani, która zawiaduje tymże Ministerstwem Edukacji, Departamentem Edukacji, pani Linda McMahon, tak się nazywa, przeczytałem, została zobowiązana, żeby nie tylko zlikwidować ministerstwo, któremu szefuje, ale samą siebie jako panią minister.
No nie, to no nie ma w tym nic dziwnego.
E...
Komisja likwidacyjna w Polsce to robiło wielu bandytów, którzy zamykali kolejne przedsiębiorstwa, kopalnie, cukrownie, proszę pana, stocznie. Teraz Ameryka potrzebuje stoczni i produkowania statków i cały czas w trakcie, kiedy myśmy stocznie zamykali, to Chiny otwierały stocznie. Więc to wszystko bandyci, którzy zamykali te przedsiębiorstwa i wtedy wchodzi komisja likwidacyjna i likwiduje. I ostatnim działaniem komisji likwidacyjnej jest likwidowanie komisji likwidacyjnej, czyli samych siebie. Tam nie ma nic dziwnego.
<laughs> Dobra, nie ma nic dziwnego, ale jak się słyszy o tym, że Trump zamierza zlikwidować Ministerstwo Edukacji i popatrzy się na różne polskie wypowiedzi, nie tylko polskie, no to szaleństwo, co on robi, niszczy szkolnictwo, dzieci ucierpią. Ja już zaraz pana dopuszczę do głosu, ale jeszcze jedną rzecz powiem, bo on, bo to jest, to dla mnie było tak naprawdę nawet ważniejsze niż sam fakt likwidacji struktur ministerialnych. Otóż on powiedział, że zlikwiduje natychmiast wszystkie programy dotyczące tak zwanego D E I. To jest ten koszmar pod nazwą różnorodność, równość, inkluzywność, czyli ten <clears throat> sposób wtłaczania ludziom do głów lewackiej ideologii i likwiduje całą ideologię genderyzmu, to znaczy likwiduje w tym sensie, że likwiduje finansowanie tej ideologii przez szkoły za pośrednictwem Ministerstwa Edukacji. A teraz już pan może mówić, co pan uważa na ten temat. O.
No, to nie jest tak, że jakoś się strasznie rwałem. Trump, zanim podszedł do zagadnienia, to już w pierwszej kadencji wyciągnął statystyki. Od chwili pojawienia się Ministerstwa Edukacji w Ameryce, poziom edukacji w Ameryce stale spada i coraz bardziej radykalnie. Ameryka była na miejscu pierwszym, jeśli chodzi o oświatę, a teraz jest na miejscu pierwszym nadal, jeśli chodzi o wydatki na jednego ucznia.
Natomiast jeśli chodzi o to, jak uczniowie czytają, piszą i liczą, no to Ameryka jest tam na czterdziestym siódmym miejscu na kuli ziemskiej? Przy największych wydatkach na każdego ucznia, że tam najwięcej kredek mają i ławek i wszystkiego i nakupowane. <laughs> Ministerstwo też ma budżecik niezły, a wyniki koszmarne. Jeśli chodzi o sprawność czytania, koszmarna. W szóstej klasie tylko sześćdziesiąt procent umie czytać.
W szóstej klasie?
No to są tego typu wyniki.
Ale chwileczkę. Ale pan, ale pan te wyniki sprawdził, bo to brzmi, no to, to brzmi, że...
No to Trump podaje codziennie, więc ci, którzy krytykują, że koszmar i tak dalej, niech sobie zobaczą wyniki z różnych miejsc, wyniki ogólnoamerykańskie, że poziom czytania, liczenia, rozumienia tekstu i tak dalej jest koszmarny.
Nie.
Jedna trzecia uczniów nie umie liczyć ani czytać, wychodząc z podstawówki do pośredniaka. U nich jest taka szkoła, system jest inny, trochę podziały i wiekowe, <clears throat> i merytoryczne są inne niż u nas. U nas była szkoła podstawowa, potem szkoła średnia, potem studia, potem dodali jakieś gimnazjum czy coś. W Ameryce to jest inaczej ustawione. Ale wychodząc z podstawówki, podstawówki do pośredniaka między szkołą średnią i dalej studiami, a podstawówką, to ty jedna trzecia nie umie przeczytać tekstu. Bo szkoła nie wymaga. Bo D E I, co pan powiedział, zatrudnia się, to u nas jest Z N P na przykład. Związki zawodowe robią takie rzeczy, że jak jesteś działaczem związku, to związek ci załatwia pracę, związek cię promuje, związek cię broni przed wywaleniem z roboty. Jak jesteś koszmarnym nauczycielem, który źle uczy, jesteś jednocześnie nieusuwalny, bo jesteś związkowcem, działaczem związkowym. Wystarczy, że szeregowy nauczyciel zostanie sekretarzem Z N P w swojej szkole i już to w telewizji polskiej też robili. Rozmnażali związki zawodowe, żeby ich nie mógł kolejny prezes wywalić z pracy. Bo jak jesteś w zarządzie związku, to jesteś nieusuwalny. Takie rzeczy też się działy w Ameryce. I Trump pokazał wyniki.
No dobrze.
W, w, w okresie kilkudziesięciu lat istnienia Ministerstwa Edukacji poziom edukacji w Ameryce spada rok po roku, niezależnie od tego, czy prezydentem jest komunista Obama, śpiący Joe, który nic nie robi, czy republikanin Bush jeden, Bush drugi, Ronald Reagan, za którego też było już ministerstwo, bo kto je założył w Ameryce? Ludziom się wydaje, że Ministerstwo Edukacji było zawsze. Jimmy Carter, beznadziejny prezydent, który za złotówkę oddał kanał panamski Panamczykom i teraz trzeba odbierać. Beznadziejny, gdzie ludzie stali w kolejkach po benzynę. W domu było zimno, a on powiedział, załóżcie dwa sweterki. Beznadziejny prezydent. Chciał zapłacić związkom zawodowym za poparcie w wyborach. I otwartym tekstem to mówi. W ramach wdzięczności za poparcie w wyborach zakładam Ministerstwo Edukacji, którego wcześniej w Ameryce nie było i poziom edukacji był najwyższy na świecie wtedy.
Dzień dobry. W maju mam kolejną trasę po Polsce z występami komediowymi. Będą Państwo pękać ze śmiechu. Proszę zwracać uwagę na tytuł występu. Nie tylko ten. Trudne dzieciństwo, gdzie można się dowiedzieć, jak mały Wojtek <laughs> pędził bimber z dziadkiem. Ale są też programy Prawo dżungli, to dla tych, którzy lubią y, obserwować survival, niekoniecznie w nim uczestniczyć. I nie chcecie tam być. To dla tych wszystkich, którzy bardzo chcieliby pojechać ze mną do Amazonii, a ja Państwa przekonam, że nie chcecie tam być. Wszystko to są występy komediowe, może przyjść każdy. Takie dziecko albo taki staruszek. Bilety na w w w kropka biletyna kropka p l i w w w kropka kup bilecik kropka p l, a szczegóły na mojej stronie cejrowski kropka com łamane przez występy.
Ta sprawa ma jeszcze poza różnymi innymi aspektami kilka dodatkowych. Po pierwsze pytanie, czy tak naprawdę Trumpowi uda się to zrobić, bo tam jest, zdaje się tak, że żeby ta sprawa weszła w życie, żeby faktycznie ministerstwo mogło zostać rozwiązane, to musi to przejść, musi przejść ustawa przez kongres, czyli musi zdobyć poparcie sześćdziesięciu senatorów, a, a republikanie mają pięćdziesięciu trzech, więc to jest taki, nazwijmy to, powód formalny, czy, czy, czy ryzyko formalne z tym związane. A druga rzecz to jest to, bo to warto powiedzieć, likwidacja, bo wielu ludzi myśli tak, jak zlikwidują ministerstwo, to zlikwidują szkoły, zlikwidują nauczycieli, a to jest kompletna nieprawda.
Nie, to nie ma żadnego związku.
Wszystkie, no ale wie pan, tak, ale ja, ja muszę to powiedzieć, bo ludzie często, no musimy pamiętać, jak ludzie myślą.
Ministerstwo przeszkadza w tworzeniu szkół.
Ludzie słyszą, likwidacja Ministerstwa Edukacji, to pierwsze ich skojarzenie, o, nie będzie szkół, Trump zwariował, chce wyrzucić nauczycieli, znikną szkoły. To nieprawda, kompletna nieprawda. Kompetencje centralne czy federalne, które są obecnie w Ministerstwie Edukacji, czy w tym Departamencie Edukacji, przejdą do stanów poszczególnych i to one, że tak powiem, będą pełniły tę funkcję tego opiekuna, kuratora nad szkołami. O to chciałem powiedzieć, bo to wielu umyka.
A nawet kurator jest niepotrzebny do niczego zupełnie. Szkoły w Polsce były na niezłym poziomie, jak się państwo nie wtrącało. Mieliśmy Uniwersytet Jagielloński, który sam wystawiał bez pomocy ministra i król nie musiał zatwierdzać dyplomy. I z takim dyplomem, jak se ktoś pojechał na Sorbonę, to tam czerwony dywan rozkładali, bo cały świat wiedział, że to doskonała uczelnia. Bez żadnego ministerstwa. Uczelnia sama prywatnie jest się w stanie bronić, nie potrzebuje dodatkowych pieczęci zatwierdzania wyników egzaminów magisterskich z naszej uczelni przez jakiegoś basałyka w Warszawie, który w ministerstwie, ale w ogóle po co to jest? Uczelnie powinny konkurować.
Przepraszam, nie przez, przepraszam, przerwę panu, prze, przerwę panu na chwilę.
Ta uczelnia, w której... Tak?
Nie basałyka, tylko basałyczkę.
Albo basałyczycę.
A niech się pan bawi w zaglądanie pod spódnicę. Dla mnie minister to jest słowo rodzaju męskiego, niezależnie od tego, czy kobieta, czy mężczyzna, czy kosmita piastuje urząd.
Dobrze.
Ja nazywam urząd. I na urzędzie ministra siedzi basałyk, nawet jeżeli pod spódnicą ma pewne braki w stosunku do basałyka rodzaju męskiego.
Dobrze, zostawiamy kwestię basałyka na do...
Nie wiem, co pan nagle panu Lisickiemu weszło zaglądanie pod spódnicę.
Ale ja pod nic nie zaglądam.
To jest właśnie D E I.
Mnie, mnie, mnie po prostu bawi paranoja związana z tym, bo mi się przypomniało, jak wielką, z jak wielkim zaangażowaniem cała masa różnych polskich komentatorów stara się narzucić nam te różne potworki językowe, ale okej, to jest, że tak powiem, kategoria, wątek poboczny.
Ale to jest umniejszanie, drogie panie feministki, to jest umniejszanie e, rangi kobiety, kiedy używamy tytułu ministerka. Język polski rodzi jakieś też uczucia w nas, mamy jakieś reakcje. Jak słyszymy dyrektorka, to wiemy, że to jest dyrektorka szkoły, a nie dyrektor dużego przedsiębiorstwa. Kim wolisz być, kobieto? Dyrektorką czy panią dyrektor? No, jest bardziej nobliwy rodzaj męski, utrwalony przez wieki przy pewnych, określeniu pewnych stanowisk. Przerabianie tego na siłę ministerka to jest coś takiego mniejszego niż minister. No jak sekretarka to jest mniej niż sekretarz w języku polskim. I nie da się na siłę, na piśmie wymusić na ludziach, że jak będę, ja jestem ministerka teraz, a bądź sobie kobietą, ale to znaczy, że jesteś mniej warta niż gdybyś była ty kobietą ministrem.
Okej.
Bo minister to jest duża funkcja.
No dobrze.
Dzień dobry. Mój sklep kolonialny w sieci, znowu czynny, a gdyby istniał w realu, to wyglądałby tak. Chodź pan. A kiedyś otworzę w realu, to będę miał taki sklep, a nie żadne W W W.
Wracamy do głównego wątku, czyli zmiany, która się dokonuje na naszych oczach w Stanach Zjednoczonych i tej, tej, tej polityki oddawania kompetencji na niższy poziom.
Tak.
To tak w ogóle, tylko już
To jest, to trzeba teraz powiedzieć, ja muszę się wtrącić, to jest działanie jak najbardziej konstytucyjne Trumpa.
<laughs> proszę.
Otóż władza federalna dokonała uzurpacji władzy w wielu dziedzinach życia. W takie nie, niepostrzeżenie to, to się stało. Przez wiele lat po trochu Waszyngton, ta grupa urzędasów, zawłaszczał kolejne rzeczy, którymi mogłyby się swobodnie zajmować Stany. Podczas gdy w Konstytucji jest napisane od początku, że wszystko, co da się zrobić na szczeblu niższym, ma być, musi być robione na szczeblu niższym.
Na tym polega niezależność stanów. To jest konstrukcja federacyjna, a nie dyktatura. Za króla było tak, że centrala decydowała o wszystkim. Natomiast Stany Zjednoczone powstały w kontrze do systemów europejskich, wtedy do króla brytyjskiego najbardziej. I chodziło właśnie o to, że ludzie mają sami rządzić sobą. I teraz stan Alaska albo stan Kalifornia jest w stanie doskonale ogarniać swoje szkoły publiczne, prywatne i inne rzeczy na swoim poziomie. Nie potrzebujemy władzy federalnej stworzonej przez Jimmy Cartera. Tym się państwo centralne nie powinno zajmować i nie powinno wydawać na to pieniędzy. A jaki jest powód? Ano taki, że na Alasce jest siedem miesięcy ciemnej zimy, strefa podbiegunowa, a w Kalifornii jest wieczna wiosna. I to też ma wpływ na to, że zarządzanie centralne szkołami jest idiotyzmem w tym przypadku. Bo na Hawajach czy w Kalifornii potrzeb- nie potrzebujemy ogrzewania w szkołach, tylko chłodzenie i chcemy mieć inne okna i inne światła niż na Alasce, gdzie jest ciągle ciemno. Na Alasce więcej depresji dzieci mają, bo jest ciemno. W Kalifornii trudniej o depresję, natomiast są inne kłopoty. No i tak dalej. Można całą masę podać powodów, dla których każdy stan powinien się swoim szkolnictwem zajmować indywidualnie. I Trump po prostu zgodnie z konstytucją amerykańską mówi, niepotrzebnie władza federalna zawłaszczyła tę przestrzeń, oddajemy to niżej stanom, a stany mogą to oddać jeszcze niżej, kompletnie rodzicom.
Tak. Ja tutaj teraz ja z kolei <laughs> wejdę, no może nie w słowo, tylko a propos tego wątku, bo to, co pan nazwał, że to, co może być robione na niższym szczeblu, należy robić na niższym szczeblu, a nie na wyższym, to się nazywa. To się nazywa zasadą pomocniczości. I to jest tak naprawdę, bo to jest ten element teraz skądinąd no, groteskowy. Ta zasada pomocniczości jest również zapisana w różnych dokumentach Unii Europejskiej. Tej Unii Europejskiej, która zabiera wszystkim wszystkie możliwe kompetencje, przenosząc je do centrum i ta sama Unia, która wyciska, zabiera, chwyta ile tylko wlezie pod siebie, żeby o wszystkim decydować, ta sama Unia, ci sami Unijczycy, ci sami biurokraci unijni mają gęby pełne opowieści o zasadzie pomocniczości. Gdyby cokolwiek z tego, co mówią, było faktem, to byłoby dokładnie odwrotnie. Byłoby oddawanie kompetencji z centrum do tego, co jest niżej, do tego, co jest właśnie no dokładnie to, co robi Trump.
<laughs> Czyli Trump jest najlepszym, że tak powiem, w tej chwili wyrazicielem zasady pomocniczości, która to zasada jest też zresztą, bo to też mało kto wie, zapisany jest częścią tych różnych nauk, tak zwanej katolickiej nauki społecznej, nauk papieskich i tak dalej, bo to jest bardzo rozsądna, bardzo zdroworozsądkowa zasada, ale w dzisiejszym świecie mało kto tego pilnuje i bardzo dobrze, że przynajmniej w Stanach Zjednoczonych pojawił się ktoś, kto zaczął zasadę pomocniczości stosować na poważnie.
No i to jest ktoś <clears throat> wyjątkowy. Dlaczego? Wczoraj usłyszałem komentarz bardzo spostrzegawczy od lewaka amerykańskiego, który ze złością powiedział, że Elon Musk nie daje się lobbować, bo jest najbogatszym człowiekiem na świecie, więc nie można przyjść do niego i powiedzieć, słuchaj, damy ci forsę na wybory, wygrasz wybory, kupimy ci coś tam w mediach, wygrasz wybory. On się nie daje lobbować, bo tak, forsy ma tyle i ta robota jest mu do niczego niepotrzebna. Tymczasowo się zajął jako patriota amerykański, chociaż imigrant przecież, w pierwszym pokoleniu on jest imigrant, zajął się ograniczeniem wydatków niepotrzebnych, ale za chwilę wróci do swojego życia i będzie roboty produkował i inne takie cuda. Nie sposób jest lobbować również Donalda Trumpa. Bo co można mu zaproponować? Jak on wszystko, forsę miał już wcześniej. Wybory sobie pierwsze sfinansował samodzielnie, wydał dziesięć razy mniej od Hillary Clinton i wygrał z nią. I tak dalej. Więc wiele osób z gabinetu Trumpa nie daje się lobbować. I dlatego są w stanie, wbrew związkom zawodowym, Z N P w Ameryce też funkcjonuje, obrzydliwy babsztyl tak samo jak w Polsce. Te wszystkie babsztyle, które chcą trzymać Ministerstwo Edukacji, przytrzymywać siłą, żeby rodzice o niczym nie decydowali, tylko żeby ministerstwo o wszystkim decydowało, żeby uczelnia nie była suwerenna, tylko żeby ministerstwo o wszystkim decydowało. To są wszystko brzydkie baby, nie wiem, czy państwo zauważyli. One są po prostu źle uczesane, obrzydliwe, brzydkie baby. Zawzięte. No w Ameryce jest tak samo. Nie daje się Trump lobbować. Jak Związek Zawodowy Nauczycieli chciałby pogrozić Trumpowi, to nie ma amunicji, bo po, no co, nie poprzemy cię w następnych wyborach, a w których poprzednich mnie poparliście kiedykolwiek? Zawsze jesteście w kontrze. Więc w Polsce nie ma takiego przypadku. Nie, nie ma takich polityków, którzy nie dadzą się lobbować. W Europie szerzej, pan wspomniał o tych europejskich wszystkich też. Zawsze do każdego można podejść i go lobbować. Albo szantażować, przecież brali pieniądze z Kataru. Radek Sikorski też jakieś z Arabii jakieś brał pieniądze za coś.
Dziękuję za subskrybowanie mojego kanału na YouTubie i za włączanie, pisze personel, wszystkich powiadomień za pomocą dzwoneczka, za subskrypcje i powiadomienia, które są darmowe, czyli nic Państwa nie kosztują. A są takie darmowe, drogi personelu, które kogoś coś kosztują, a nam pomagają na kanale, bo nie... Dziękuję Państwu bardzo za subskrybowanie mojego dzwoneczka.
No dobrze, czyli rozumiem, że tutaj kluczem do przeprowadzenia tych zmian w Stanach jest fakt, nazwijmy to pewnej niezależności, ja powiem tak ogólnie, niezależności finansowej tych, którzy te zmiany wprowadzają.
Niezawisłości, niezawisłości polityków.
Niezawisłości, no dobrze.
To, to, co chcemy przy sędziach i robimy różne tam, tam, żeby sędzia był niezawisły, to musi mieć immunitet, tam dożywotnią rentę, coś tam, nie wolno go wyrzucić z pracy.
Dobrze, bo to jest ten moment, kiedy oni mogą pójść, oni mo... tak.
Kombinujemy w tę stronę, żeby był niezawisły. No to tu w Ameryce mamy grupę ludzi, nie wszyscy w gabinecie Trumpa, ale ogromną grupę ludzi niezawisłych. Moim zdaniem nie da się lobbować też sekretarza obrony. On miał super karierę, zanim poszedł do rządu i nie wygląda mi na kogoś, kto będzie chciał w rządzie zostać. No chyba, żeby zapragnął zostać prezydentem. Ale będzie go, trudno go lobbować będzie.
Nie no, to wie pan, to jest, to jest w ogóle osobne, o, osobna dyskusja na temat tego, że większość polskich polityków jest, że tak powiem, wisi, cała ich, cała ich, że tak powiem, działalność publiczna to jest zawieszona na, to jest forma kariery. Oni przedtem nigdy niczego sami nie osiągnęli. To nie jest tak, że to są ludzie, którzy właśnie przychodzą, zrobili jakiś własny biznes, uniezależnili się życiowo, że krótko mówiąc mają gdzieś, czy tam zarobią parę tysięcy więcej, czy mniej, nie. Dla nich tam te dwa, trzy tysiące to jest w ogóle jakaś pięć tysięcy, to jest, bez tego nie mogliby przeżyć, to jest w ogóle całe ich życie i dlatego oni są tak potwornie uzależnieni. Nie mogą pójść na zwarcie, nie mogą, prze, nie mogą y, y, zrobić tego, co zapowiadali, bo muszą się ciągle dostosowywać, bo to są tak naprawdę urzędasy, które udają często polityków. No to jest najczęstsza, y, najczęstsza formuła, którą można, którą można dostrzec, ale nie wchodząc w dyskusję w ogóle na temat, takiej, taką całkowitą dyskusję na temat polskich urzędników, to ja bym chciał tylko jedno, żeby z tej pierwszej części naszej rozmowy zostało, może jakaś refleksja. Ludzie, my naprawdę nie potrzebujemy takiego Ministerstwa Edukacji, jakie w tej chwili ma pani, pod panią Nowacką i całego tego towarzystwa, które próbuje właśnie, wykorzystując swój wpływ polityczny i ten, centrali, ten centralizm państwowy, narzucać polskim dzieciom, polskim szkołom, polskim rodzicom swoje coraz bardziej ideologiczne rozwiązania.
I pan powiedział takiego i ja się chętnie umówię albo z panem, albo z kimkolwiek innym na odrębną rozmowę, bo ja bym w to miejsce wstawił słowo żadnego. Jestem dalej od pana.
No dobra.
Moim zdaniem do niczego nie jest potrzebne Ministerstwo Edukacji. I jestem w stanie przyjąć każdy argument, że ale proszę pana, jeżeli nie będzie Ministerstwa Edukacji, to kto będzie stemplował magisterki? No nikt, uczelnia. I teraz wiemy, że uczelnia, do której tam Hołownia z Bosakiem i tam co jakaś afera była taka, że to jest uczelnia, która daje za nic. No i jak z taką magisterką do mnie ktoś przyjdzie,
Zdaje się, że za coś, tylko nie wiemy do końca za co.
no do mnie jak przyjdzie do pracy ktoś z takim dyplomem, to ja sprawdzam, co to za uczelnia i po uczelni jestem w stanie stwierdzić, nie potrzebuję ministerstwa. Pański dyplom jest dla mnie nic nie warty. W tym przypadku to ministerstwo nawet utrudnia, bo magister magistrowi równy, jeśli jest ministerstwo. A jeśli nie ma ministerstwa, no to ja sprawdzam sobie, czy to jest dobra szkoła, czy niedobra. I tak dalej. Matury nie potrzebuje ministerstwa, bo wiemy, był ranking za komuny, jak pan chodził do ogólniaka i ja chodziłem do ogólniaka. Był ranking liceów. I człowiek zanim się, zanim poszedł do liceum, to wiedział, że są lepsze i gorsze licea.
No wiadomo, to jest akurat to jest powszechna wiedza.
No więc właśnie, więc tu znowu ministerstwo jest niepotrzebne. Ranking to może prywaciarz jakiś robić, więc do robienia rankingu nie jest niepotrzebne. I jestem w stanie na każdy temat, yy, każdy powód istnienia ministerstwa obalić w ten sposób, że władza lokalna zrobi to lepiej.
No dobra. To dobrze, w takim razie umówimy się może na osobną rozmowę wyłącznie na temat sensu istnienia Ministerstwa Edukacji. Wybierzemy jakiś czas, kiedy nic się nie będzie innego działo wielkiego.
<laughs>
<laughs> A taki czas może kiedyś nadejdzie, ale zanim to się stanie,
Najbliższe cztery lata się spodziewam, że się będzie działo.